No i bardzo dosyć ważne znaczenie odgrywa okręt, który Państwo widzicie po prawej stronie pod numerem 801. To jest okręt tak zwany z jednej strony też wywiadowy, z drugiej strony ochrona. On ma system, który sprawdza, a właściwie wyznacza bliskość łodzi podwodnych w odległości nawet do 30 km. Potrafi zniszczyć zarówno jak i łodzie podwodne, wszystko co jest pod wodą, wszystko co jest na wodzie, więc i okręty bojowe, no i wszystko co jest w powietrzu, a więc ma nawet i rakiety przeciwsamolotowe, lotniskowe. No i bardzo ładny jest też numer 151 okręt. Ładny to jest jedna sprawa, ale bardzo ważną funkcję odgrywa, to jest desantowy. Państwo widzicie, że kadłub ma ścięty, to jest według projektu polskiego robiony. Tam są otwierane tak specjalnie pod tym kadłubem bezpośrednio bramy, aby w taki sposób, no można tak powiedzieć, drzwi, czy a powiedzmy, most taki wychodzi i właśnie przez niego można desant opuszczać się bezpośrednio na brzeg, jak i również maszyny wojskowe tutaj mogą bezpośrednio z niego wyjeżdżać. To jest jedna rzecz. Tak samo wojskowe maszyny, tak zwane BTR-y pływające, które na przykład mogą bezpośrednio tutaj już popłynąć w stronę brzegu. Ważną rolę odgrywa ten okręt, bowiem można i zrobić to w otwartym morzu od jednego okrętu do drugiego poprzez to wykorzystanie tego ściętego kadłuba. Zbliża się dwa do siebie okręty i z jednego do drugiego przeładowuje się. Przed chwilą mówiłem właśnie o numerze 151. Eniseusz, czyli Jenisej, to jest szpital na wodzie. Szpital na wodzie, w którym można nawet w otwartym morzu prowadzić bezpośrednio operacje chirurgiczne, przede wszystkim też i na sercu. Jest bardzo dużo kajut, spośród których w sześciu można nawet w otwartym morzu prowadzić operacje na sercu. No i tak samo wiadomo, jak jeśli tutaj stoi, jest przy brzegu.
Manage.
Dwa następne, które tutaj widzimy, Manycz oraz 156, one spełniają funkcję naprawy okrętów w otwartym morzu. Jeżeli jakiś okręt się popsuł, no to właśnie pławmasterskaja tak zwana, one ich naprawiają w otwartym morzu. I tak samo tutaj niedaleko gdzieś w brzegu. MB 23, czarne takie białe, to są, one służą dla holowania dużych okrętów. Wiadomo, żeby wypłynąć z brzegu czy z takich wielkich, niewielkich zatoczek, to jest trudno dla dużych okrętów, w związku z czym ich funkcje, one funkcje spełniają nie tylko okrętów, ale nawet i statków. Więc spełniają funkcję po prostu najpierw holują i później do miejsca, gdzie bezpośrednio już radzą sobie te okręty duże sami.
CP 100, o, teraz jedziemy akurat na zderzenie.
No nie zdążymy chyba.
No, udało mu się, udało mu się. Musimy przyznać, że temu udało się 537. On ma dzisiaj szczęście. Właśnie 137 po prawej stronie, CP po polsku czytając, to służy specjalnie dlatego, aby ściągać magnes z okrętów, które by mogły narazić się na miny. No i tak samo z nich ściąganiem min. Bowiem każdy z poszczególnych okrętów ma swoje zadanie. Niektóre ściągają magnes, niektóre właśnie te miny później z dna, z głębin morskich wyciągają, ale to każde przeznaczenie ma swoje, o których zresztą Państwu po kolei będziemy mówili. Najszybszy spośród wszystkich okrętów, można nawet powiedzieć takich, tych większych i tych mniejszych, to jest właśnie ten, który widzimy następny, 0,60. To jest okręt na skrzydłach, rozwija szybkość do
Kurczę, żeby to zapamiętać.
około 80, tak? Kilometrów. 0,60 do około 80 km na godzinę rozwija szybkość.
Może można operację na
To jest najszybszy z wszystkich, które tutaj są. Kolejny setuń, on służy do tego, aby na dnie tutaj zbiorników wodnych, a więc tych zatoczek, które tutaj są, układa kable. Kable, aby one nie były nad zatokami, żeby to nie było męczące i nie przeszkadzało. Właśnie kable, czy to elektryczne, czy telefoniczne, czy inne, układane bezpośrednio są na dnie tych licznych zatok. A więc służy ten setuń do tego. Jak Państwu mówiłem, że pola magnesowe ściąga 137, natomiast żeby wiedzieć, gdzie są pola magnesowe, no to właśnie służy ten CFP 183. Tutaj widzimy po prawej stronie. On właśnie wymierza, gdzie i jakie potęgi są pola magnetyczne.
Ale ta flota czarnomorska to jakiś temat wojskowy, a tu masz. Coś. Nie, że w 70% do Rosji, a 30%.
To jest właśnie łódź podwodna, która służy jako nauczania, naukowa. Lekcje tu prowadzone są na niej, można tak powiedzieć. Natomiast następna, którą Państwo tutaj widzicie, ona jest czynna, bierze udział w licznych sprawach batalistycznych albo można powiedzieć wywiadowych. Ta łódź podwodna kiedyś nazywała się Warszawianka. Warszawianka dlatego, że była stworzona specjalnie dla państw Układu Warszawskiego. Po prawej stronie. Niedawno jej imię zmieniono z Warszawianki na Alrosa, Almazy Rosji.
To jest jedna z najlepszych atomowych łodzi podwodnych, dlatego że ona ma specjalnie takie pokrycie gumowe, że nie wszystkie radary mogą wyłowić tą łódź podwodną, w związku z czym uważana jest za jedną z takich bardziej, z najlepszych. Po prawej stronie ją mijamy. Podległej. W tle widać największy okręt z wszystkich, które tutaj istnieją, 121. To jest okręt, który nazywa się Moskwa, należy do Rosyjskiej Federacji. To jest najmocniejszy z wszystkich. On przez pół roku pracował na Pacyfiku, niedawno dosłownie, walczył z piratami afrykańskimi na Pacyfiku, 121. Najbliżej do nas tutaj już kilka widzimy okrętów, które należą do Ukrainy, a mianowicie między innymi spośród nich to jest Piotr Sahajdaczny.
No, dobry świat.